Ja złamię tę kamerę, nie to Schowaj twarz! Cenzura na twarz! Weź nie mów buziaczki. No, jaki on jest jebnięty. Ale cofam patrz na pana. Dobra. Ej, on jest jakiś nienormalny.
Wyjebane mniam.
Ej, on jest jakiś nienormalny.
Wyjebane, ja też go będę nagrywać.
T V G dziewięć, T V dwadzieścia cztery ReporterSky.
Weź go nagrywaj, zrób zdjęcia. Ale co, chcesz zdjęcie z panem?
Oto przykład
Będzie
Stawię na F.
wychowania panien z dobrego domu.
Ej, idziemy do kogoś.
Ej, co, co on robi? On jest jakiś nienormalny.
Uśmiechnie się pan. Też nagrywam.
Ej, on mnie nagrywa. Ej, ja dzwonię na policję, że on mnie nagrywa.
Mama.
A ten pan jest redaktorem odpowiedniej prasy, także niestety.
No i co?
No zobaczycie.
Nie może mnie nagrywać, to ja, ja sobie nie życzę tego, że pan mnie nagrywa.
Za wasze słownictwo zobaczycie, co będzie.
Nie życzę sobie tego.
Potem wy kręci też.
Ej, ja, ej, ja nie sobie dorwę pana na Facebooku, zobaczy pan.
O, jeszcze.
Albo w dobrym dźwięku.
Chcecie, abym zatrzymał tramwaj, żebyście wysiedli? Za słownictwo? Tak? I zaraz zatrzymał tramwaj, żebyście wysiedli.
Tak, pan idzie.
Tak, oczywiście.
Tak, niech pan idzie.
Kulturalne zachowanie się, tramwaju.
To niech pan idzie.
To nagrywanie chyba wysiadać, a nie robić. Pan zaczął, to po co nas nagrywa?
To przekazane do prasy wasze zachowanie kulturalne.
O, odzywać się będę, jak mi się podoba.
Panu coś nie podoba, niech pan słuchawki założy.
A to mi się podoba.
Założy.
Czy te wspaniałe zachowanie wynieśliście z domu?
Tak, jestem wychowana przez ulicę.
Chłopcy. O.
Mam, mam.
A czy twoja mama była też wychowywana tak przez ulicę jak ty?
Tak, tak.
A co pana to obchodzi?
Ja mam mamę, tak.
Ja mam dwóch ojców.
No miło.
To nie jest jakiś nienormalny.
Patrzcie, mężczyźni się na was się wstydzą.
Oła, no moje buty!
Jaki jebnięty ten.
Otwórz drzwi.
Jakie przyjebane.